Dzień dobry, nazywam się Dorota Emanuel-Roszkowska i reprezentuję firmę LIDEX. Jesteśmy firmą z szeroko rozumianej branży tłumaczeniowej. Wykonujemy zarówno tłumaczenia pisemne, jak i ustne. Zajmujemy się obsługą złożonych projektów konferencyjnych i eventowych, graficznych i filmowych. Od ponad 32 lat jesteśmy liderem na rynku. Jednak mimo tego, że mamy 4 biura w Polsce, w tym centralę w Warszawie, zgodnie z obowiązującym prawem mamy status małego przedsiębiorstwa. Cóż w takim razie taka firma jak nasza może zrobić dla ochrony praw człowieka? Zapewniam Państwa, że naprawdę bardzo, bardzo dużo. Przede wszystkim warto zacząć od wdrożenia standardów. W 2001 roku przygotowywaliśmy się do certyfikacji na zgodność z normą ISO 9001. W sposób nietypowy wyznaczyliśmy wtedy kluczowe procesy w firmie. Nie jest nimi realizacja usług w poszczególnych obszarach, o których mówiłam, ale dobór kadr, czyli zarówno pracowników, jak i współpracowników oraz ich szkolenie. Dlaczego tak się stało? Ponieważ wierzymy, że to ludzie są najważniejsi. To oni stanowią fundament biznesu i są w naszej firmie wartością kluczową. Bez nich nie moglibyśmy realizować naszej misji. A ta misja to wzbogacanie jakości życia poprzez likwidację barier językowych i technicznych w kontaktach międzyludzkich. Dzięki zaangażowaniu pracowników natomiast z kolei podejmujemy liczne działania przeciwdziałające wykluczeniu osób z niepełnosprawnościami. I to są zarówno osoby niesłyszące czy niedosłyszące, jak i niedowidzące. Z kolei z innej strony, dzięki zaangażowaniu w różnego rodzaju inicjatywy społeczne, przyciągamy do siebie ludzi, którym na pracy w takiej zaangażowanej, etycznej firmie bardzo zależy. Dzięki temu średnia długość pracy w Lidexie to 7 lat. Choć muszę dodać, że są wśród nas osoby, które pracują tu już 20, a nawet 25 lat. I to jest bezsprzeczna wartość. Kolejne takie przełomowe momenty dla firmy, jeżeli chodzi o standardy, to podpisanie deklaracji przyjęcia standardu etyki, to było w 2017 roku, spisanie kodeksu etyki i powołanie rzeczniczki do spraw etyki. Na początku 2020 roku zostaliśmy sygnatariuszem Karty Różnorodności Forum Odpowiedzialnego Biznesu. A najwspanialsze jest to, że mamy szansę współpracować z partnerami wyznającymi podobne wartości. Zachęcam Państwa do przeczytania artykułu zawartego w raporcie Biznes i prawa człowieka, którego publikację wspieraliśmy od strony tłumaczeniowej. Zobaczą Państwo wtedy, że nie trzeba być korporacją, aby przyczyniać się do budowania świata pełnego wartości. Dziękuję.